Hej, tu Kinga.
I Adam.
A dzisiaj będziemy robić foremkowe gwiazdki, dlatego że będziemy potrzebować foremki do wycinania pierniczków.
Dokładnie, tak jak powiedziała moja córka, będziemy dzisiaj robić gwiazdki. Do przygotowania tego będziemy potrzebować takich drucików kreatywnych, a dodatkowo do nadania kształtu takich foremek do wycinania ciasteczek. Na początku można zrobić owszem z pojedynczego drucika, ale my skręcimy to w podwójny, żeby były mocniejsze te gwiazdki. Trzeba po prostu wziąć delikatnie, skręcić jeden z drugim drucik. Dodatkowym plusem właśnie skręcenia tych drucików jest to, że nasza gwiazdka będzie dwubarwna.
Może być też
Czy może być jednobarwna, ale można tutaj połączyć kolory, jakie by się chciało. Proszę. Następnie bierzemy naszą foremkę i przytrzymując w jednym miejscu drucik, będziemy jakby oplatać dokładnie naszą foremkę. Weź rękę, trzymaj w jednym miejscu i tu dociskamy tutaj do tych wszystkich krawędzi, żeby było. Ściągamy drucik.
Już?
Super. Ściągamy drucik z naszej foremki. Tu go troszeczkę skręcamy. O. I tak prezentują się nasze gotowe gwiazdki. Można je dołożyć jakiś sznureczek, bądź po prostu wieszać na choinkę, na gałązki. Takie po prostu. Można też na przykład wieszać w różnych miejscach domu, na jakichś na przykład klamkach od szafek, czy coś takiego właśnie jako świąteczna taka dekoracja. Moim zdaniem jest to bardzo fajny pomysł. A tobie jak się podobało robienie czegoś takiego?
Było ekstra!
Sądzisz, że będzie to fajna świąteczna ozdoba?
Tak.
Super. Jak widzicie, Kindze się podobało robienie czegoś takiego, no więc na pewno warto z dzieckiem w tym okresie przedświątecznym coś takiego przygotować. A rzeczy potrzebne do przygotowania sądzę, że dużo osób ma w domu, mając dziecko właśnie, czy druciki kreatywne, czy do wycinania ciasteczek, foremki. Jak nie, to nie ma problemu też z kupieniem czegoś takiego. Więc jeśli podobał się pomysł, bądź macie własne pomysły na przygotowanie czegoś, jakichś ozdób świątecznych z wykorzystaniem drucików kreatywnych, to zachęcam do podzielenia się na dole w komentarzach. A jeśli podobał się odcinek, to To zachęcamy do subskrybowania tego kanału i do zobaczenia następnym razem.
subskrybujemy.
To na razie, hej!
Pa, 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 pa.